Właśnie rozpakowałem paczkę od pana Mateusza. Mateusz Audi A trzy. E, widzę, że lampa jakaś po kolizji. Nie ma tutaj właściwie, każdy uchwyt jest tam jakoś naderwa. Oj, widzę, zaczekajcie, górny uchwyt jest wrzucony do paczki, także to tutaj, to tutaj przyspawam. Reszta widzę, że jest z ubytkami, czyli nie ma uchwytów. Coś tutaj jest ponacinane. Jeszcze nie doszedłem do tego dlaczego. Przetwornica odkręcona, też nie wiem dlaczego. Ktoś tutaj próbował się dostać do środka. Ten, ten rant jest tutaj powyszczerbiany i powyginany. I tu jeszcze widzę takie otarcia i przetarcia na kloszu, także prawdopodobnie w wyniku jakiejś tam drobnej kolizji jest klosz z głębokimi rysami i połamane uchwyty, a to, że jest obudowa powyginana, prawdopodobnie ktoś tam próbował się dostać do środka. Ale to nie jest łatwe, uwierzcie mi, niełatwo. No i słuchajcie, widzę ślady po wodzie w środku. Są tutaj krople po wyschniętej wodzie i to jest tutaj od środka. Gdzieś tam są krople wody, także podejrzewam, tutaj też nie wiem, czy to dziura w tym kloszu. Jeszcze będę robił testy, to, to sprawdzę, czy ta lampa jest szczelna. No i, po, i podejrzewam, że trzeba naprawić listwę L E D, no bo w tych modelach bardzo często ulegają usterce światła do jazdy dziennej i albo jest problem w samych L E D-ach, albo w module, który tym steruje, albo w jednym i drugim. Także zobaczymy, co czeka nas akurat w tym egzemplarzu.
Six hours later.
A witaj. Mam rozebraną Twoją lampę. Ta listwa L E D nie działa. Na całe szczęście moduł jest sprawny. Moduł, który y, steruje tymi L E D-ami. On tutaj, to jest Twój moduł i przy innej listwie świetnie działa. Także yy, o tyle dobrze, że tylko jedna rzecz popsuta i modułu nie trzeba wymieniać, ale Coś tutaj widzę jeszcze. Nie wiem, czy chcesz. Na pewno ta lampa słabo świeci. Mega słabo, bo lustro soczewki, to, to co powinno odbijać światło, jest mocno wypalone. Także ta lampa, jestem pewny, że słabo świeci. E, można to zregenerować. Na tym etapie, gdzie i tak i tak już jest lampa rozebrana, e, niewielka dopłata, bo to jest sto siedemdziesiąt złotych do nowego lustra i ci założę nowe lustro tutaj. I dzięki temu ta lampa będzie świeciła naprawdę jak nowa, bo w tej chwili, no to sam widzisz, w jakim jest stanie to lustro. Mam nowe. Jeżeli będzie decyzja, że soczewkę też regenerować, no to jak najbardziej mogę to zrobić, tylko proszę o taką dyspozycję es em esem, że soczewkę też robić.